I like to watch interesting movies.
Lubię oglądać ciekawe filmy. Lubię oglądać ciekawe filmy. Lubię oglądać ciekawe filmy.
Lubię oglądać ciekawe filmy.
I want to watch a new series.
Chcę obejrzeć jakiś nowy serial. Chcę obejrzeć jakiś nowy serial. Chcę obejrzeć jakiś nowy serial.
Chcę obejrzeć jakiś nowy serial.
Can you watch movies on this phone?
Możesz oglądać filmy na tym telefonie? Możesz oglądać filmy na tym telefonie? Możesz oglądać filmy na tym telefonie?
Możesz oglądać filmy na tym telefonie?
You must see Avengers. This movie is great.
Musisz obejrzeć Avengers. Ten film jest świetny. Musisz obejrzeć Avengers. Ten film jest świetny. Musisz obejrzeć Avengers. Ten film jest świetny.
Musisz obejrzeć Avengers. Ten film jest świetny.
I prefer to watch documentaries rather than action movies.
Wolę oglądać filmy dokumentalne niż sensacyjne. Wolę oglądać filmy dokumentalne niż sensacyjne. Wolę oglądać filmy dokumentalne niż sensacyjne.
Wolę oglądać filmy dokumentalne niż sensacyjne.
Please watch news today and tell me what happened.
Proszę, obejrzyj dzisiaj wiadomości. Powiesz mi, co się wydarzyło. Proszę, obejrzyj dzisiaj wiadomości. Powiesz mi, co się wydarzyło.
Proszę, obejrzyj dzisiaj wiadomości. Powiesz mi, co się wydarzyło.
Proszę, obejrzyj dzisiaj wiadomości. Powiesz mi, co się wydarzyło.
Do you need to pay to watch these channels?
Czy trzeba płacić, żeby oglądać te kanały? Czy trzeba płacić, żeby oglądać te kanały? Czy trzeba płacić, żeby oglądać te kanały?
Czy trzeba płacić, żeby oglądać te kanały?
It's good to watch movies with English subtitles to learn English.
Warto oglądać filmy z angielskimi napisami, żeby uczyć się języka angielskiego. Warto oglądać filmy z angielskimi napisami, żeby uczyć się języka angielskiego. Warto oglądać filmy z angielskimi napisami, żeby uczyć się języka angielskiego.
Warto oglądać filmy z angielskimi napisami, żeby uczyć się języka angielskiego.
Children are not allowed to watch this movie.
Dzieciom nie wolno oglądać tego filmu. Dzieciom nie wolno oglądać tego filmu. Dzieciom nie wolno oglądać tego filmu.
Dzieciom nie wolno oglądać tego filmu.
Can you watch any movies on a plane?
Czy w samolocie można oglądać jakieś filmy? Czy w samolocie można oglądać jakieś filmy? Czy w samolocie można oglądać jakieś filmy?
Czy w samolocie można oglądać jakieś filmy?
Are you going to watch a movie on DVD?
Obejrzysz dzisiaj jakiś film na DVD?
Obejrzysz dzisiaj jakiś film na DVD? Obejrzysz dzisiaj jakiś film na DVD?
Obejrzysz dzisiaj jakiś film na DVD?
Yes, I borrowed a DVD from a friend and I'm going to watch it tonight.
Tak, pożyczyłem od kolegi DVD i wieczorem obejrzę film. Tak, pożyczyłem od kolegi DVD i wieczorem obejrzę film. Tak, pożyczyłem od kolegi DVD i wieczorem obejrzę film.
Tak, pożyczyłem od kolegi DVD i wieczorem obejrzę stary film.
Have you ever seen a sunrise over a lake?
Oglądałeś kiedyś wschód słońca nad jeziorem? Oglądałeś kiedyś wschód słońca nad jeziorem? Oglądałeś kiedyś wschód słońca nad jeziorem?
Oglądałeś kiedyś wschód słońca nad jeziorem?
Yes, last summer vacation I watched a sunrise over the lake.
Tak. Ostatnio w wakacje oglądałem wschód słońca nad jeziorem. Tak. Ostatnio w wakacje oglądałem wschód słońca nad jeziorem. Tak. Ostatnio w wakacje oglądałem wschód słońca nad jeziorem.
Tak, ostatnio w wakacje oglądałem wschód słońca nad jeziorem.
Has any one of you watched weather forecast for tomorrow?
Czy ktoś z Was obejrzał prognozę pogody na jutro? Czy ktoś z Was obejrzał prognozę pogody na jutro? Czy ktoś z Was obejrzał prognozę pogody na jutro?
Czy ktoś z Was obejrzał prognozę pogody na jutro?
Seems that someone has looked through my diary.
Ktoś chyba oglądał mój pamiętnik.
Ktoś chyba oglądał mój pamiętnik. Ktoś chyba oglądał mój pamiętnik.
Ktoś chyba oglądał mój pamiętnik.
Tomorrow evening, we will watch videos on YouTube on a phone.
Jutro wieczorem obejrzymy na telefonie filmy na YouTube. Jutro wieczorem obejrzymy na telefonie filmy na YouTube. Jutro wieczorem obejrzymy na telefonie filmy na YouTube.
Jutro wieczorem obejrzymy na telefonie filmy na YouTube.
Do you look into your notes before an exam?
Zaglądasz do notatek przed egzaminem? Zaglądasz do notatek przed egzaminem? Zaglądasz do notatek przed egzaminem?
Zaglądasz do notatek przed egzaminem?
Watch the movie on TV at 8 p.m. tonight. It's very interesting.
Oglądaj dzisiaj o 20 film w telewizji. Jest bardzo ciekawy. Oglądaj dzisiaj o 20 film w telewizji. Jest bardzo ciekawy. Oglądaj dzisiaj o 20 film w telewizji. Jest bardzo ciekawy.
Oglądaj dzisiaj o 20:00 film w telewizji. Jest bardzo ciekawy.
Does watching cartoons have a positive influence on children?
Czy oglądanie bajek ma pozytywny wpływ na dzieci? Czy oglądanie bajek ma pozytywny wpływ na dzieci? Czy oglądanie bajek ma pozytywny wpływ na dzieci?
Czy oglądanie bajek ma pozytywny wpływ na dzieci?
Have you read the April report yet?
Przeglądałeś już raport za kwiecień? Przeglądałeś już raport za kwiecień? Przeglądałeś już raport za kwiecień?
Przeglądałaś już raport za kwiecień?
Did you look in the mirror today? You have smeared makeup.
Przeglądałaś się dzisiaj w lustrze? Masz rozmazany makijaż. Przeglądałaś się dzisiaj w lustrze? Masz rozmazany makijaż. Przeglądałaś się dzisiaj w lustrze? Masz rozmazany makijaż.
Przeglądałaś się dzisiaj w lustrze? Masz rozmazany makijaż.